Towarzysze, więc na początku słowo wyjaśnienia dotyczące mojej fryzury. Jak widzicie, zaszły tutaj pewne zmiany. Łazienka, w której nagrywam ten film, pełni nie tylko rolę miejsca, gdzie mogę się umyć, nie tylko miejsca, gdzie nagrywam moje rewolucyjne filmy, ale także od czasu epidemii jest to miejsce, gdzie towarzysz Michał się strzyże. Więc strzygę się sam, później moja żona wyrównuje. No i do tej pory próbowaliśmy to robić tak jak w profesjonalnym zakładzie fryzjerskim, a więc pewne części są obcinane maszynką, a tam górę, no to tam oni właśnie robią nożyczkami. No ponieważ jednak no, moja żona tymi nożyczkami nie za dobrze operuje, no to na tej mojej głowie zawsze taki zostawał wolnorynkowy chaos, właściwie każdy włos miał inną długość, więc tym razem żeśmy tutaj potraktowali to taką socjalistyczną, egalitarną równością. Wszystko poszło pod maszynkę. Sami ocencie, towarzysze, które rozwiązanie jest lepsze. Więc socjalizm czy wolny rynek na głowie towarzysza Michała? Dobrze, a teraz przejdźmy do tematu tego filmu. Tematem tego filmu są pojawiające się regularnie pytania, co sądzę o spółkach pracowniczych, spółdzielniach pracowniczych, czy jak to tam nazwiemy. Więc oczywiście odsyłam tutaj do różnych moich wypowiedzi na temat profesora Richarda Wolffa. Także pojawił się ten temat w momencie, kiedy tam polemizowałem z kolektywem rynkowym. No ale no, od czasu do czasu do pewnych tematów trzeba wracać. No i dzisiaj chciałbym o tym porozmawiać, a konkretnie w kwestii, no tutaj do nagrania tego filmu skłoniły mnie także kuchenne rewolucje Magdy Gessler, które od czasu do czasu oglądam z moją żoną. Więc chciałbym tutaj porozmawiać no właśnie o kwestii tworzenia spółek pracowniczych i jakby taka spółka pracownicza miała funkcjonować. No i czy ta spółka pracownicza rozwiązałaby wszystkie problemy. Więc na początku należałoby sobie zadać pytanie, dlaczego w ogóle burżuj jest gnojem? No, dlaczego ten burżuj właśnie jest taki chamski? No i bardzo często, no oczywiście, no, część tych takich polskich Januszeksów to są po prostu osoby psychopatyczne, bardzo często byli przestępcy, którzy wchodząc w jakiś biznes restauracyjny, no to w tym biznesie restauracyjnym piorą pieniądze, które tam wcześniej gdzieś nakradli, czy wymusili przy jakichś haraczach, czy w ogóle kogoś zamordowali, czy coś, więc no te tutaj mafijne metody, które stosowali w swoich rozbojach, przenoszą na stosunki pracy, dlatego te stosunki pracy w Polsce są tak bardzo barbarzyńskie.
No ale znajduje się od czasu do czasu jakiś burżuj, który jest w stanie uzasadnić merytorycznie, dlaczego on jest takim chamem. No. I on wprost mówi, słuchajcie, no, to nie ja jestem waszym panem, naszym panem jest klient i my musimy robić wszystko, żeby ten klient przychodził. Więc ja, kiedy wam mówię, musicie mniej zarabiać, to ja to mówię dlatego, bo ja się troszczę o klienta, bo kiedy wy mniej zarabiacie, no to żarcie w naszej restauracji jest tańsze. Kiedy ja wam mówię szybciej, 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 to też troszczę się o klienta, bo ten klient, kiedy przyjdzie i będzie 2 godziny czekał na żarcie, no to już więcej do tej restauracji nie przyjdzie. Kiedy ja, dziewczyno, tobie mówię, musisz się uśmiechać, musisz tutaj makijaż, musisz ogolić nogi, musisz robić jakieś sexy ruchy, ja tego nie robię dlatego, bo jestem jakimś patriarchalnym maczystą, który cały czas będzie patrzył na twoje cycki i twój tyłek. Ja to robię po to, żebyś ty swoimi cyckami przyciągała klientów. I tak dalej, i tak dalej. Więc mamy wiele różnych patologicznych zjawisk, które mają miejsce właśnie w kapitalizmie i tą taką, no, tą osobą, która wprowadza te patologiczne zjawiska, jest oczywiście szef, burżuj, pracodawca, czy jak go tam nazwiemy. No ale pytanie brzmi, czy jeśli my tego burżuja usuniemy, to czy my usuniemy problem? No i teraz pojawia się pytanie, no wyobraźmy sobie taką piękną wizję, że jakaś tutaj następuje taka rewolucja anarchistyczna, no i to właśnie no, w wielu różnych, no, na jakiejś tam ulicy czy jakiejś dzielnicy wszystkie restauracje zostałyby przejęte przez jakieś kolektywy, czy przez jakieś tam właśnie powstałyby spółki pracownicze. No, burżuje zostaliby wykopani i od tej pory te tutaj restauracje zarządzane przez samych pracowników musiałyby sobie dalej radzić. Więc ja obawiam się, że tutaj no, jedna patologia co prawda zostałaby wyeliminowana i to bardzo ważne, bardzo ważne, żeby tego burżuja pogonić, żeby tego burżuja wywłaszczyć, pogonić, żeby zakład pracy był zarządzany przez pracowników. To jest krok w dobrym kierunku, ale to jest krok niewystarczający, bo jeśli my chcemy zbudować lepsze społeczeństwo, jeśli my także chcemy zbudować lepsze stosunki pracy, to my musimy zlikwidować rynek, bo to rynek jest tą patologią. No i moim zdaniem doszłoby do takiej sytuacji, kiedy po prostu różne tutaj spółki pracownicze no musiałyby ze sobą rywalizować i rywalizowałyby dokładnie w ten sam sposób, w jakim rywalizują restauracje kapitalistyczne. Czyli po prostu no, jedna restauracja zarządzana przez pracowników, widząc, że jest inna restauracja zarządzana przez pracowników, no to na przykład zaczęłaby obniżać ceny. Powiedziałaby, no dobra, tutaj mamy za mało klientów, no to teraz żarcie u nas będzie tańsze. A żeby żarcie było tańsze, no to słuchajcie, no niestety no to tutaj nasze pensje będą mniejsze. Głosujemy za tym, żeby pensje były mniejsze, no i wszyscy demokratycznie sobie zdecydowali, że pensje będą mniejsze. No i później tak dalej mówią, no dobra, to teraz musimy więcej pracować, szybciej, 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 żeby tutaj wszystko tutaj spełniać. Więc jak widzicie, towarzysze, no bez wyeliminowania rynku, a także bez wyeliminowania całej tej zasady takiej patologicznej dla kapitalizmu, klient to twój pan, no to tutaj wiele nie zmienimy. No i po prostu no to jest także jakaś kwestia, no nie tylko rewolucji takiej ideologicznej w miejscu pracy, to jest ogólnie kwestia no, rewolucji w społeczeństwie, no, że jak ja widzę no, na przykład to, jak ludzie traktują pracowników, no nie wiem, w supermarkecie, że jest jakaś promocja, jest jakaś kolejka, jest jakaś dziewczyna na kasie, która pracuje bardzo wolno i ludzie stoją w tych kolejkach i się denerwują i cały czas mówią: pospiesz się, a to, a to, jakieś takie bardzo niemiłe, pogardliwe stwierdzenia, zwłaszcza wobec tych pracowników najniżej zarabiających. Wielokrotnie właśnie można zauważyć pogardę wobec czy to kasjerek, czy to osób pracujących w gastronomii, czy to jakichś tam innych, nie wiem, ludzi sprzątających, czy tak dalej. Więc mimo to, że wrogami nas wszystkich powinien być Bezos i ludzie najbogatsi, no to niestety bardzo często zwykli pracownicy chodzący do tych discountów, no bo w końcu do jakichś takich, no, takich supermarketów oferujących promocje, to nie chodzą ludzie najbogatsi, to chodzą pracownicy najemni, którzy tam gnoją innych pracowników najemnych, zgodnie z zasadą, że ja co prawda jestem gnojony w mojej pracy przez cały czas, ale idąc do supermarketu, czy idąc do fast foodu, ja przez chwilę jestem klientem, a jeśli jestem klientem, to ja mam prawo gnoić innego pracownika. Nie. Z tym trzeba skończyć i żeby z tym skończyć, no to oczywiście trzeba rzucić takie hasło: klient nie jest twoim panem, klient jest twoim gościem, klient jest, no... Ja mogę tutaj powiedzieć, no, że takie idealne stosunki, jakie powinny panować między właśnie klientem a pracownikiem, no to ja kilka razy to widziałem w ostatnim czasie, kiedy właśnie, kiedy nasz tutaj urodził się synek, no i kiedy urodził się synek, to on chodzi w ciągu chyba tam drugiej czy trzeciej w nocy, drugiej czy trzeciej nocy, kiedy spał w domu, bo on kilka pierwszych nocy spał w szpitalu, później przyjechał do domu, i jemu coś tam zaczęły oczy łzawić, ropieć czy coś tam. My strasznie spanikowaliśmy, co tam się dzieje, bo cały czas mu tutaj to ropiało. My żeśmy pojechali do szpitala. W tym szpitalu to nas Mówili, a dlaczego wy nie stoicie w kolejce, albo coś tam, albo coś tam i tak dalej. A my po prostu tylko, dobra, ratujcie synka, ratujcie synka, dobra, już wiemy, zrobiliśmy głupą rzecz, ale zróbcie coś tego. No i tam wziął jakiś tam lekarz, wyjątkowa menda, ale wziął jakieś to coś mu tam wkropił, coś tego, tamtego, pomogło. Pomogło. No i w każdym razie widzieliśmy no, ten taki dobry stosunek no, pracy między klientem, który chce coś zrobić, a pracownikiem, który właśnie się szarogęsi. No dzisiaj w kapitalizmie niestety no, bardzo rzadko to są sytuacje, zazwyczaj no, pracownik cały czas jest opieprzany na każdym kroku. Więc jak to rozwiązać? Jak to rozwiązać? Więc ja jestem za tym, żeby cały czas kalkulować w tym kierunku, trzeba zlikwidować rynek. Jak na przykład zlikwidować rynek w branży gastronomicznej? No, można ten rynek w branży gastronomicznej zlikwidować na kilka sposobów. Po pierwsze, tworzyć takie miejsca, właśnie zakłady gastronomiczne, które byłyby przyporządkowane geograficznie do pewnych tutaj miejsc. A więc na przykład zakłady, te stołówki w miejscu pracy, albo stołówki w miejscach jakichś tam edukacyjnych, szkoła i tak dalej, albo stołówki osiedlowe. No i w tym momencie no to nie ma tej kwestii, no, czy klient przyjdzie, czy nie przyjdzie, bo klient jest po prostu przypisany do tej konkretnej stołówki, że klient nie może pójść do innej stołówki, może oczywiście nie przyjść do tej stołówki, ale to będzie głodny. No. Więc każdy, nie wiem, pracownik fabryki X powinien chodzić do zakładu gastronomicznego X. I tak dalej, i tak dalej. No i wtedy oczywiście w ramach tego zakładu gastronomicznego, no to no oczywiście istnieje taka groźba, no, że ci pracownicy no, będą serwować gówniane żarcie, będą robić to wolno, będzie brudno w zakładzie, w tej stołówce i będzie wiele różnych patologii, których byśmy nie chcieli, których by nie chcieli ci ludzie, którzy tam się stołują. Więc ja uważam, że należy tutaj no, ten problem właśnie, co zrobić, żeby no, jakość usług była dobra, no to to należy właśnie w ramach jakiejś tam demokracji. Ci wszyscy ludzie, którzy są przyporządkowani do danego zakładu gastronomicznego, oni za każdym razem, kiedy idą tam sobie coś zjeść, mogą robić oceny, czy było czysto, czy było smacznie, czy coś tamtego, tamtego. No i oczywiście także mogą z wyprzedzeniem głosować, czy też składać swoje tutaj aspiracje, co oni chcieliby jeść. No i na przykład jeśli tam ludzie w jakiejś fabryce mówią, a my za 3 dni to chcemy jeść schabowego, a za 4 dni to chcemy jeść ruskie pierogi, a za 5 dni to chcemy jeść rybę, a za 6 dni to chcemy jeść spaghetti. No to albo oni wszystkim serwują to samo, co jest jakby łatwiejsze dla tych pracowników, bo łatwiej jest naklepać 100 schabowych niż robić 10 schabowych, 10 takich, 10 takich, 10 takich. No ale no, ewentualnie można tych kilka dań zrobić na zasadzie jakiejś tam demokracji. No w każdym razie no tutaj byśmy zauważyli no dwie rzeczy, które byłoby wyższością tego systemu nad wolnym rynkiem. Pierwsza rzecz jest taka, że klient byłby całkowicie zadowolony, bo bardzo często dzisiaj jest tak, że człowiek idzie do restauracji czy tam do jakiegoś fast foodu i on by chciał coś zjeść, to co by chciał zjeść, tego nie ma, no i on wtedy musi wybierać na zasadzie mniejsze zło. Dobra, no tego nie ma, co ja chcę, to wezmę coś, co by przypominało to, co ja chcę, ale on nigdy nie będzie w pełni zadowolony. W wolnym rynku człowiek nie jest w pełni zadowolony. W takim systemie socjalistycznym człowiek sobie mówi, ja chcę dokładnie to, to, to i to. No i to by dokładnie miał, więc zadowolenie klienta wyższe byłoby w socjalizmie, a także można byłoby w ten sposób wyeliminować kwestię marnotrawstwa. No bo w tych wszystkich restauracjach, no to oni gotują pewne żarcie, tam zawsze coś zostaje na drugi, trzeci, czwarty dzień. Oni oczywiście, wiadomo, to odgrzewają, podgrzewają, mikrofala, patelnia, inne takie historie. I tak dalej, ale nawet w takich polskich Januszeksach, no po tygodniu, jak to już jest spleśniałe, to nawet oni to muszą wyrzucić. No więc mamy ogromne marnotrawstwo bezsensowne, marnotrawstwo jedzenia wynikające z wolnego rynku, a taki socjalizm byłby w stanie to całkowicie wyeliminować. Po prostu 100 osób zamówiło 100 kotletów, przyszło do tej restauracji, zjadło 100 kotletów, żaden kotlet się nie zmarnował. No a oczywiście no, raz na jakiś czas można byłoby zrobić takie zebranie wszystkich właśnie osób, czy to w formie internetowej, czy to prawdziwego zebrania, no i po prostu no, ludzie by się wypowiadali, no słuchajcie, no fajnie, fajnie, ale jednak no te ziemniaki, które robicie, to są przesolone, no albo że tam, nie wiem, no moglibyście tutaj posprzątać od czasu do czasu, czy coś tam. No i taka sobie gadka, wytykanie wzajemnie, co tam w tej restauracji nie działa, co można byłoby poprawić. No i być może także jakaś rotacja, no bo ktoś tam powie, no słuchajcie, wy jesteście beznadziejni, no dobra, no to teraz ty idziesz na kuchnię, a ty idziesz na fabrykę, no i tak dalej, i tak dalej. Więc znaleźć jakieś takie rozwiązanie, ale cel jest następujący. Po pierwsze chodzi o to, żeby stosunki pracy w tym zakładzie pracy były lepsze niż dzisiaj. A więc żeby nie było tego poniżania pracownika, żeby nie było na nim tej presji. A po drugie chodzi także o to, no, żeby klient no, czuł się bardziej dowartościowany. Bo nawet jeśli dzisiaj ten klient się mówi, ty jesteś panem, ty jesteś panem, no to To jego rządzenie no, niewiele może, no bo on nie ma wpływu na proces produkcji. On może na zasadzie tylko decydować, kupisz, nie kupisz, nie kupujesz, wypieprzaj. A chodzi o to, że on może przyjść i on może powiedzieć, w ten sposób jakby uruchamiamy tę ludową świadomość i oddolnie ludzie mogą zdecydować coś, co burżujowi by się w ogóle nie śniło, bo taki burżuj, tworząc kartę, może decydować, schabowy czy na przykład ryba. No. A może ludzie by powiedzieli, że w ogóle chcą coś innego. Może wszyscy by na przykład chcieli jeść truskawki, placek z truskawek, albo coś zupełnie innego, czego jeszcze nawet, co się nawet filozofom nie śniło. Pozdrowienia, towarzysze.